Cześć robaczki! Witam na kanale Ujdzie w tłoku. Przychodzę dzisiaj do Was z kalendarzem adwentowym. Wiele osób nagrywa filmiki, w których takie kalendarze otwiera. Ja postanowiłam natomiast taki kalendarz stworzyć od podstaw, jako prezent dla mojej przyjaciółki, zarówno urodzinowy, jak i gwiazdkowy, ponieważ ja wyjeżdżam tydzień wcześniej na święta i raczej nie zdążymy spotkać się przed Wigilią. A ponieważ urodziny ma w ostatnim tygodniu listopada, to taki prezent wydał się mi dość fajną propozycją. Wiem, że w sklepach dostępnych jest wiele opcji gotowych kalendarzy. Natomiast chciałam, żeby było to coś wyjątkowego, jedynego w swoim rodzaju, coś, czego nikt inny nie może mieć. A ponieważ moja koleżanka lubi wszystkie takie kreatywne rzeczy, postanowiłam, że taki kalendarz stworzę sama, od podstaw i wypełnię go rzeczami, które sama wybiorę i na pewno będzie to coś wyjątkowego. Szukając kalendarza adwentowego, który byłby pusty w środku, tak bym mogła włożyć do niego swoje własne prezenty, zdałam sobie sprawę, że praktycznie wszystkie modele dostępne na rynku mieszczą jedynie malutkie rzeczy. Ponieważ moje prezenty są dość pokaźne, miałam nie lada zagwozdkę, jak stworzyć prezent, który byłby zarówno kalendarzem adwentowym i mieścił wszystkie te wielkie rzeczy. Wpadłam więc na pomysł, by stworzyć kalendarz adwentowy składający się z dwóch części. Wielkiego pudła, które stoi za mną, w którym schowam wszystkie zapakowane osobno prezenty, oraz takiego mniejszego kalendarza z przegródkami, do którego będę wkładać poszczególne numerki, tak aby koleżanka mogła znaleźć odpowiedni prezent. Zanim w ogóle zabrałam się za tworzenie tego kalendarza, przy okazji wizyt w sklepach czy przeglądania stron internetowych, od razu szukałam rzeczy, które mogłyby być prezentami. Stworzyłam sobie taką listę, która przedstawia wszystkie 24 prezenty, w którym sklepie dany prezent muszę kupić, ile taki prezent kosztuje. Kiedy nadszedł już czas, by wybrać się w podróż po sklepach i zakupić wszystkie rzeczy z listy, byłam bardzo zła. Okazało się, że praktycznie połowy rzeczy w sklepach nie ma, bo albo zostały już wyprzedane, albo do sklepów w mojej okolicy w ogóle nie dojechały. Trzeba więc było znaleźć zamienniki dla tych wszystkich rzeczy.
Kalendarza to około 200 zł, może i nawet trochę więcej. Nie jestem w stanie oszacować konkretnej kwoty, ponieważ ze względów na braki w sklepach i to, że musiałam do nich jeździć kilkukrotnie, pogubiłam część paragonów. Na początku miałam w planach podać Wam kwoty każdej pojedynczej rzeczy, którą zakupiłam, no ale wyszło jak wyszło. Ale może przejdźmy już do rzeczy. Tak jak mówiłam, mam tutaj wielką pakę prezentów. Mam też oczywiście papier prezentowy, takie śliczne torebeczki, w które będę pakować nieco drobniejsze rzeczy. Ta jest po prostu urocza. I taki zwykły kordonek, który będzie mi pasował do papieru i będę mogła nim przewiązać niektóre paczki. Tutaj mam wszystkie swoje świąteczne prezenty. Są milusie piżamki, kapciuszki, słodycze, kosmetyki, biżuteria, gry i świąteczne elementy. Mam tutaj także dwa komplety cyferek od 1 do 24. Te są naklejkami, więc będą lądować na prezentach. Te natomiast będę wrzucać do przegródek tego mniejszego kalendarza. Zależało mi na tym, żeby koleżanka nie domyślała się, która paczka jest na dany dzień. W związku z czym postanowiłam, że będę je numerować randomowo, a dzięki tym cyferkom będzie wiedziała, którą paczkę danego dnia otworzyć. Przygotowałam też karteczki z wyrazami bądź zdaniami, które kojarzyły mi się z danym prezentem. I taka karteczka zarówno z numerkiem będzie lądować do przegródki na dany dzień. Mój prezent wygląda tak. Mamy tutaj ten mniejszy kalendarz z numerkami prezentów, które znajdują się w tym wielkim pudle. Mam także kartkę świąteczną oraz instrukcję, jak z tego kalendarza korzystać.
Kalendarz adwentowy jest już gotowy. Jego przygotowanie zajęło trochę czasu, ale mam nadzieję, że efekt końcowy pokazuje, że było warto. Teraz pozostało mi już tylko wypisać kartkę z życzeniami i przekazać prezent jubilatce. Mam nadzieję, że mój filmik się Wam podobał. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia już niebawem.